Siemaneczko mordeczki, z tej strony Giendek, witam was już nie wiem nawet w którym odcinku z naszej serii M T A na serwerze For Life. Tak, witam was, e, można powiedzieć, że w zaczęciu projektu, jakim jest EXO. Dzisiaj sobie to EXO zakupimy. Jak widzicie, na swoim koncie mam kwotę trzystu tysięcy. Pozbierałem, sprzedałem motorek yy, i się uzbierała ta sumka. Zbierałem twardo na transporterze i się uzbierała. Jak widzicie, stoi sobie mój magiczny szafterek D S D R, którym sobie zajedziemy, żeby zakupić właśnie oto y, to EXO. Byłem w salonie, widziałem, że jest to EXO, także nawet dwa stały, raczej się bać nie musimy. Oczywiście na pewno się zapytacie, gdzie takie EXO jest. Jest ono w salonie na wyspie, czyli Blueberry Island. Jak widzicie, statystyki na e-transporterze w sumie jeszcze się nie załadowały oczywiście, bo czemu by się miały załadować aktualnie? jedenaście tysięcy kilometrów i tysiąc dwieście czterdzieści dziewięć przewiezionych klientów, no i expa sto dziewięć tysięcy. Także takie statystyki ma Giendek na e-transporterze. Oczywiście będę sobie zarabiał na nim dalej, gdyż w dzisiejszym odcinku nie kupimy sobie tylko EXO. Ja wiem, że wy myślicie, że to jest tylko trzysta tysięcy, ale spokojnie. W dzisiejszym odcinku sobie, jeśli nam się uda, to dodamy sobie wizu i może jakieś apy, ale zobaczymy, jak to będzie. Z tym wizu muszę się konkretnie ym, dowiedzieć, jakie to wizu ma być. Jak wiecie, są ładne, są ładne EXO na serwerze, z takim ładnym wizu, że tam zderzaczki czy coś. I my sobie takie EXO będziemy chcieli właśnie zrobić. Mam nadzieję, że naprawdę jest to EXO, bo kurde, mam nadzieję, że nie wykupili, bo byłem tutaj dosłownie przed chwilą. Ale nie, stoją. I jak widzicie, stoi sobie tutaj EXO za trzysta dwanaście tysięcy i za trzysta dziewiętnaście. Nie wiem, czym to się różni. Jak widzicie, no ma to tak, także co? Kup pojazd. Nie posiadasz gotówki. A czemu jak ja mam ten? Czemu nie posiadam gotówki? Przecież bon zniżka na zakup pojazdu w salonie. Dobra widzowie, Giendek już się zorientował. Znaczy pomógł mi spoko Michaś, bo Giendek jest idiotą. Tu mamy bon do wykorzystania piętnaście tysięcy P L N-ów. Kup pojazd. No jak nie posiadam tyle gotówki? Przecież mam. Dobra, kolejny raz już Giendek wie, jak to zrobić. Chłopaki podpowiedzieli tu, klikamy i kup pojazd. Wprowadzamy sobie kod. Zatwierdź. Pomyślnie zakupiono pojazd EXO za kwotę dwieście dziewięćdziesiąt siedem tysięcy. Tak, jak widzicie, teraz to EXO wygląda jak totalne gówno, ale będzie wyglądało lepiej. Tym raczej sobie nie pojeżdżę, bo no naprawdę to EXO wygląda fatalnie. Jak widzicie, jest i EXO, proszę bardzo. Nowa furka z salonu, także sobie zakupiliśmy oczywiście to piękne EXO. Fajnie, cieszę się, udało się uzbierać na to EXO, Bon nam pomógł, także jest też super. No i co? No i raczej widzimy się na montażu wizu. Dobra widzowie, jak widzicie, jestem w Buyside. Głośnik tunerzy mamy dostępnego kata, tak. Także zamontujemy sobie wizu do tego. Mam nadzieję, że nam starczy. Będzie, mam nadzieję, demonik. Zobaczymy, mam nadzieję, że mi starczy oczywiście. Naprawdę mam nadzieję, że mi za to, na to starczy, bo kurde, jeżeli nie, to będzie lekka lipa, będzie trzeba dorobić. Ale z tego co liczyłem, no to o, łączna zawartość koszyka siedemnaście sześćset. Ile kurwa? Ile? Tej doliczki? Człowieku, gdzie na? Dobra, mamy demona, jest EXO. Jeszcze reszta. Ile tej reszty? Aha, dobra. No potwierdź, spoko. Gdzie no? Kurwa! Ile tego? Już kasy nie ma. Tyle tego wyszło. Dobra, mamy ten, ten. Teoretycznie wizu do, kurde, tego EXO mamy. Jest gitara, widzowie. Mamy oczywiście również bony, tylko że nie mamy na fele. Także na fele muszę to zbierać. Ale jak widzicie, wizu jest. Kolorek sobie oczywiście pojedziemy zmienić. No oczywiście no jeszcze nie ma żadnych upów, bo wiadomo, na to trzeba zarobić. Ale najważniejsze, że jest to wizu, chociaż już nie wygląda jak jakiś grat, tylko wygląda ładnie. Z tym derzaczkiem. A, no właśnie, właśnie, bo ja mu, jak widzieliście, to ja tam napisałem, że tuning jeden, nie? Bo tutaj w Buyside macie ten, macie tutaj wszystkie tuningi tych pojazdów niestandardowych. I o, ja sobie wybrałem ten, tą opcję wizu, no i tutaj mamy wlot na dachu, jeszcze zostały wloty na masce. Tak, także jak Giendek uzbiera kwotę, no to sobie zamontujemy te wloty, ale tak mniej więcej to już jest to wizu zrobione, także fajnie. Ja się bardzo cieszę. No i co? Ja lecę dalej sobie zbierać pieniążki i widzimy się za moment. Dobra widzowie, jak widzicie, jestem po raz kolejny w Bayside Marina. Na pewno się zapytacie dlaczego, gdyż zamontujemy sobie teraz te całe wloty na dach, nie? Wcześniej nam montował Kat, a teraz nam będzie montował Bieku, którego bardzo serdecznie oczywiście pozdrawiam. Mamy EXO, pięknie, ładnie, teraz tylko jeszcze te wloty na maskę. Mam nadzieję, że teraz nam starczy tej kasy, bo jednak no trochę to wizu kosztowało, bądź co bądź, więc zaraz nam, mam nadzieję, że Bieku sprawdzi, ale chyba tylko te te wloty na maskę, mam nadzieję. Nie chce mi się teraz oczywiście liczyć, bo mógłbym sobie to tam podliczyć, ale i no te felgi, jeżeli nam nie styknie na to i na to, to jednak felę sobie zostawimy.
Dobra, no, także mamy teraz, można powiedzieć, że pełne wizu oczywiście do EXO, możecie sobie tutaj porównać. Jest to ta wersja, nie ta z tymi światłami tutaj, nie? Tylko jest to ta wersja i możecie sobie porównać, no jest identyczne to EXO. Kolorek sobie zmieniłem poza nagrywkami, żeby tak nie był cały biały, nie? A my co? My raczej teraz sobie pojedziemy zobaczyć, jakie felgi by tutaj pasowały, bo jednak by się jakieś fele przydało. Jak widzicie, no bony mamy kluczyk, licznik, rejkę i kolor felg, także chociaż na ten kolor felg trochę sobie zaoszczędzimy tych pieniążków, ale no będzie trzeba tutaj za zamontować ogranicznik, kurde, wszystkie, wszystkie takie kurcze duperele. Także co, także lecimy sobie do S F. No i co, no i mamy full wizu już w EXO. Ładnie to wygląda, nie ukrywam, naprawdę wizów EXO mi się podoba. No bardzo ładnie, te wloty z przodu robią robotę, ten zderzak, spoiler też robi robotę, trochę kurde takie krótkie się wydaje. Jeżeli wiecie, o co mi chodzi, to napiszcie w komentarzu na przykład. Natomiast cieszę się, że mogłem już zacząć ten projekt, bo zacząłem go równo pierwszego lutego, czyli można powiedzieć, że no starałem się nazbierać pieniądze do końca stycznia. Także można powiedzieć, że mi się to udało. E, bardzo mnie to cieszy, gdyż jednak styczeń to był taki miesiąc, gdzie ja naprawdę spiąłem tyłek i zarabiałem na tym e-transporterze. Zresztą też teraz mnie czeka też dużo zarabiania, czy to na frakcji, czy to na e-transporterze, gdyż trzeba po prostu zarobić sobie jednak na te apy, no i oczywiście na ulepszenia silnika. Ja oczywiście mógłbym machnąć to w jednym momencie, sprzedając na przykład Shaftera. Nie chcę sprzedawać tego Shaftera, bo nie ukrywam, nie jeździłem nim teraz praktycznie wcale, ale teraz zacząłem nim jeździć. Zacząłem nim jeździć na transporterze i naprawdę fajnie się nim jeździ, co prawda ślizga się fest, ale bardzo fajnie się nim jeździ. I postanowiłem, że nie będę go sprzedawał, nie widzę takiej konieczności. Mam nadzieję oczywiście, że EXO będzie się spisywać na e-transporterze, a z tego co słyszałem, to się spisuje. Także fajnie, bo majątek się powiększa. Oczywiście tutaj mamy wizu. Oczywiście ja sobie tylko chcę sprawdzić felgi, nie? Bo tutaj no nie sprawdzimy sobie nic poza właśnie felgami. Dziękuję bardzo bratanowi Ripsonowi oczywiście za pomoc, bo w sumie zapomniałem o tych felgach. Także sobie te fele będziemy montować. Już mm, powiem wam, że chciałem jak najszybciej ogarnąć właśnie e, widzu do tego shaftera, gdyż no jednak... Mm, jak sobie wpiszemy komendę ukośnik tunerzy, to jak widzicie tuning niestandardowy są tylko dwaj. Tak, dwa tunery niestandardowe i ciężko ich załapać na serwerze. Co prawda, no F B M dzisiaj zakupił bieku tego tunera, co mnie zdziwiło. Także, także wiecie, a resztę to tam już możemy sobie montować u każdego tunera typu, nie wiem, no fele tylko zostały, yy, jeśli chodzi o wizualne rzeczy.
No i co? Ja sobie raczej będę zbierał dalej. W dzisiejszym odcinku sobie zrobimy takie full wizu. Tam wiecie, bez upów. Zaczniemy sobie ten projekcik. Widzimy się raczej za chwilę. Dobra, podjechałem sobie na tunera. Oczywiście, kurde, warsztat tuningowy Los Santos, oddział Market, którego ma Ripson X. Pozdrawiam oczywiście bardzo serdecznie.
Starzenia się, zmniejsza ryzyko zawału, świetnie nadaje się.
Będzie dobrze.
Tujemy. Jak widzicie, się zmieniło, bo zdemontowałem wlot na dachu, bo było to gówno. Dobra, potwierdź. O, proszę bardzo. I mamy felę. Damy stówkę dla brata, bo jakby inaczej. No i co? No i jeszcze, żeby było dobrze, to jeszcze sobie... Chociaż w sumie, kurczę, czy będziemy sobie malować? Przemalujemy sobie na mm, standardowy kolor, czyli damy y, szary kolor tych felg. I oczywiście damy białe ranty, gdyż to moim zdaniem bardzo fajnie wygląda. Dobra, jednak chyba musimy jechać na warsztat. Nie na warsztat, tylko do lakiernika Lel... Lel Kolona. El Corona. I tam sobie oczywiście zamontujemy kolor felg. Także widzimy się w tamtym miejscu. Dobra, dojeżdżamy sobie na miejsce. Mamy sobie elegancko lakiernika. Wychodzimy. No i tak. Najpierw pierwszy kolor pojazdu sobie zmienimy na bardziej taki szary. O, zmień kolor, jak to wygląda. O, no i teraz... Chociaż on jest taki niby to szary, niby nie. Dobra, i teraz tak. Yy, kolor felg w pojeździe. Zmieniamy sobie również na szare, takie o. No, możemy użyć bonu. Dobra. No i fajnie. No i teraz już jakoś się prezentuje to EXO, czyli można powiedzieć, że całe wizu do EXO mamy zrobione. Jak widzicie, tak się to prezentuje. Jak widzicie, tak się prezentuje to nasze EXO. Wspaniale, moim zdaniem. Na razie takie R G B sobie zostawimy. Może, może nawet zostawimy to R G B, gdyż mam fajny plan na secik, ale nad tym się jeszcze zastanowię. Udało się zrobić całe EXO. Się tym pięknym widokiem z wami żegnam oczywiście. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeżeli on wam się spodobał, możecie zostawić łapę w górę i subskrypcję na moim kanale. No i co? Wyczekujcie kolejnego odcinka, bo kolejne odcinki będą jeszcze lepsze, gdyż będziemy za niedługo prawdopodobnie montować e, full up i prawdopodobnie z jeden sześć będziemy przechodzić na dwa dwa. Także co? Ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, miłego dnia, wieczoru, no i co? Siemaneczko!